Witam serdecznie. Z tej strony Jerzy Wawrzeczko, jestem młodszym konsultantem NAV i BC w firmie Intersys. W dzisiejszym wydaniu Out of the Box zaprezentuję Państwu, w jaki sposób możemy korygować numery seryjne dla wybranych zapasów na magazynie za pomocą dziennika zapasów. W tym celu stworzymy sobie nowy zapas. Przejdziemy do listy zapasów. Używając funkcji nowy, stworzymy sobie nowy produkt o nazwie próbny. W celu śledzenia go numerem seryjnym musimy zaznaczyć możliwość śledzenia zapasu i wybrać kod śledzenia zapasu jako serię numeracji, jako numer seryjny. Mamy zapas próbny. Musimy przyjąć jakąś jego ilość na magazyn. W tym celu stworzymy sobie fakturę zakupu i kupimy od firmy Drewno i Dom dzisiaj numer dokumentu zewnętrznego od dostawcy i kupimy od naszego dostawcy nasz próbny produkt. Kupimy go do lokalizacji 001 w ilości 1 po cenie 150 zł. Po wypełnieniu wiersza faktury klikamy wiersz, informacje pokrewne, wiersze śledzenia zapasu w celu przydzielenia temu zapasowi, temu produktowi numeru seryjnego. Nasz numer seryjny to będzie ciąg liczb od 1 do 8 w ilości 1 pod tym numerem seryjnym. Zamykamy i księgujemy naszą fakturkę. Załóżmy, że pomyliliśmy się i potrzebujemy zmienić numer seryjny dla zapasu, który przyjęliśmy. Udamy się do dzienników zapasów.
I tutaj dokonamy tej zmiany. A dokonamy jej w ten sposób. W pierwszym wierszu wybierzemy korektę in minus. Zapiszemy nazwę dokumentu, numer dokumentu, który właśnie tworzymy. Będzie to dokument 1 i 3 0. Wybierzemy zapas, któremu zmieniać będziemy numer seryjny. W tym wypadku jest to nasz produkt próbny. Wybierzemy grupę księgową i ilość. Ważny jest też kod lokalizacji, w jakiej mamy nasz zapas. Po wypełnieniu wiersza musimy kliknąć wiersz, wiersze śledzenia zapasu i z listy wybrać numer seryjny, który będziemy zmieniali dla tego zapasu. Następnie tworzymy drugi wiersz, który będzie korektą in plus. Dokument ten sam, numer zapasu oczywiście ten sam. Jest to nasz zapas próbny, księgowa, lokalizacja, ilość 1. Mając aktywny wiersz drugi, korekta in plus, klikamy wiersz, wiersze śledzenia zapasu. W tej chwili nie wybieramy już numeru seryjnego z listy, a natomiast wpisujemy poprawny numer seryjny, na który chcemy zmienić ten błędny. A będzie to ciąg liczb od 8 do 1. W tej chwili, mając tak przygotowane wiersze, księgujemy nasz dokument. W celu sprawdzenia, czy wszystko nam się udało, wejdziemy sobie w zapisy księgi zapasów. Znajdziemy nasz zapas próbny.
Jak widzimy, na zapisach mieliśmy zapas, który przyjęliśmy z numerem seryjnym od 1 do 8. Zmieniliśmy numer seryjny od 8 do 1. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do obserwowania naszego bloga.